W żaden sposób, nic takiego.
Tak wiesz. Nie jest tragicznie w sensie, nie?
Cześć, misia.
Chodźmy. Jest tajemnica. A, czekaj, czekaj, czekaj.
Przydałeś te szelki chociaż trochę?
Nie szczególnie obawiam się, bo oj, pokaż tu łapkę. Oj, coś ci tu łapkę zaplątała ci się, tak? O, już zobacz. Nie, już dobrze. Dobra. Była w tej oborze cały czas, ja po prostu wziąłem na łapkę, ją stamtąd wyciągnąłem, nie?
Mm.
Pokaż tego bzonka swojego. Masz to we wszystkich żywiołach to jest dużo lepiej, to wygląda jak normalny pies teraz.
Dużo szczuplejsza, co? Cześć, myszko.
Tak.
Co to jest? Kamera mała lisko moja. <laughs> Ogonek już nawet ci chodzi. Normalnie. Patrz, jak ładnie macha. Ale widać, że cię lubi. Już ci ufa po tym dzisiejszym dniu. To panienko? Ale coś się lizuje. Żebym zjadła i ty. Zjadła? Pierwszy raz zrobiłam dzisiaj owsiankę śmietankową z cytrusowymi dodatkami. Och, pysznie to wyszło. Dostałam właśnie z K F D takie śmietankowe białko. No i to wymieszane z cytrynową konfiturą. Wow. Jeszcze sobie przetestujemy z cytryną. Czy to usiądzie, czy nie? Mm. Skórka nadaje troszkę takiej goryczy. Konfitura jest mocno słodka i też z taką inną goryczką. A teraz jeszcze cytryna wjechała z taką delikatną kwaśnością. Wszystko na takiej mocnej śmietankowej bazie z odżywki mleka i serka wiejskiego. Więc ten smak jest taki strasznie kremowy i łagodny, a do tego właśnie tak delikatnie przełamany cytrusami. Jeszcze nigdy nie jadłam takiej owsianki. Ale dzisiaj zobaczyłam w lodówce konfiturę cytrynową, którą dostałam od kumpeli i stwierdziłam, że muszę tego użyć. No i powstało to. Wow.
Michał wziął dziewczyny na spacer, żebym ja mogła się w spokoju umalować. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać paczkę, którą dostałam niedawno od Maybelline. Jest to paczka zawierająca linię produktów do brwi, czyli Express Brow. No i w tej paczce mam właśnie taki przezroczysty segregator do kosmetyków i jeszcze taki organizer, nie segregator. Te organizery nie są w żaden sposób podpisane Maybelline. Często dostaję w paczkach produkty, które są, wiecie, opisane z każdej strony nazwą marki i tego to jest po prostu ciężko użyć. Ciężko jest to postawić albo ciężko jest to komuś dać w prezencie, a tutaj muszę przyznać fajnie. Ja osobiście wolę właśnie, jak rzeczy są w ten sposób ogarnięte. W tej paczce mamy właśnie trzy produkty do brwi. Po pierwsze Express Brow, czyli taka maskara do brwi, kredka Brow Ultra Slim. No i trzeci produkt to będzie Brow Satin Duo. Ogólnie te trzy produkty już wcześniej istniały w gamie Maybelline, ale nie były tak uporządkowane. Teraz są częścią jednej takiej ekspresowej linii do brwi. No i ich formuły zostały trochę zmienione. Teraz są wegańskie i przetestowane na wrażliwych oczach, więc nadają się właśnie też dla osób z bardzo wrażliwymi oczami. Ja te produkty używam już od dawna, tak więc użyję po prostu swojej sztuki, a produkty z tej całej paczki chętnie oddam komuś z Was w rozdaniu, ale to oczywiście na Instagramie, gdzie zapraszam. No ale zanim przejdziemy do brwi, to nakładam podkład i będzie to Luminous and Smooth z Maybelline kolor sto osiemnaście. Po tygodniu z Koko jestem tak niewyspana, że po nałożeniu korektora normalnie czuję się, jakbym widziała właśnie nową osobę. <laughs> Jakąś taką obcą, nieznaną twarz. Naprawdę muszę się wyspać. Z Maybelline bardzo lubię dwa produkty do brwi i te właśnie chciałabym Wam dzisiaj pokazać. Po pierwsze będzie to Ultra Slim, czyli właśnie taka półtora milimetrowa, malutka, precyzyjna kredka, bo można nią albo wyrysowywać włoski i na przykład tylko uzupełniać dziury, ale też można nią naprawdę wyrysować taką, wiecie, taką czyściusieńką, pięknie wyrysowaną brew. Co do konsystencji powiedziałam, że jest taka kredka idealnie środkowa. Tu mamy kredki twarde, tu mamy miękkie, tutaj mamy ultra slim. Dzięki temu ona szybko nakłada dużo koloru, ale ten kolor nie jest tłusty, nie zakleja włosków. Dodam też, że ta kredka pięknie rysuje po mydle. Ma sześć kolorów, więc tej każdej coś dla siebie. Przy tak precyzyjnej kredce nie potrzebuję żadnego korektora, żeby tutaj cokolwiek doczyszczać, po prostu jestem gotowa i mogę lecieć. Z drugiej strony chciałabym Wam pokazać Brow Drama, czyli maskarę do brwi, która ma taką fajną, malutką, okrągłą szczoteczkę, która pomaga zarąbiście tutaj we wszystko wjechać. No i ta maskara ma trzy kolory. Ja mam oczywiście najciemniejszy. Lubię włoski po całości zaczesać do góry, potem tylko położyć tutaj same końcówki. No i w zasadzie gotowe.
W trzy sekundy. Nie no, w dziesięć sekund. Ta szczoteczka sprawdza się do takiego szybkiego wypełniania brwi, dlatego że nabiera bardzo mało produktu. I tutaj jadąc tą szczoteczką szybko nie zrobicie sobie plam na podkładzie albo jakichś takich krzywych plam między włoskami. No i ta maskara na pewno jest najszybszym sposobem na podkreślenie brwi. Dodam też, że zarąbiście wygląda brew wytuszowana tą maskarą, a następnie uzupełniona tą kredką tylko w formie takich włosków. Jeszcze Wam to na szybko tutaj pokażę. Trochę bardziej uporządkowany look, ale dużo lżejszy niż to i taki trochę bardziej włochaty. Na koniec chciałam Wam jeszcze pokazać jedną fajną rzecz, ponieważ Maybelline ostatnio wprowadziła na swojej stronie taką opcję jak Brow Play Studio. Wrzucę Wam moje nagranie z ekranu. Tutaj wystarczy wybrać efekt, który Was interesuje. No i potem wgrać swoją fotkę albo spróbować to z kamerki na żywo i wypróbować właśnie ten efekt, który sobie wybraliście. Następnie, jeżeli stwierdzicie, że chcecie jeszcze tutaj coś pozmieniać, to możecie dopasować sobie kształt tego łuku brwi, możecie dopasować <laughs> grubość, o ja w tej grubości wygląda świetnie i w tej grubości. Możecie też wypróbować wszystkie odcienie, a jak już macie to, co chcieliście, wystarczy kliknąć uzyskaj ten look i od razu widzicie produkty, które pomogą Wam to, ten efekt osiągnąć. I jeżeli chcecie ten produkt kupić, to możecie się od razu przenieść do aplikacji Rossmanna i sobie to zamówić. No i to jest taka, wiecie, fajna opcja dla leniwych. Jaki był mój!
Dobry pies. Koko? Siad. Siad.
Super, ale fajnie.
Koko tak bardzo nie wie, co ma robić. Próbuję patyk, próbuję ciebie za nogawki.
Pozamawialiśmy trochę rzeczy. Jedną z tych rzeczy jest furminator, ponieważ Koko ma taką długą i gęstą sierść, więc trzeba będzie ją czesać. I do tego zamówiliśmy spray do rozczesywania futra o zapachu kokosowym. <laughs> No więc kokos, będziesz pachnieć kokosem. Nasz znajomy też kupił nam takie dwie książki o wychowaniu psa, posłuszeństwo na co dzień i dobry piesek, jak wychować niesfornego szczeniaka. Przy Mango jakoś nie czuliśmy takiej potrzeby, żeby właśnie czytać jakieś książki czy coś, no po prostu poszliśmy na szkolenie i było spoko. No ale tutaj sytuacja jest taka troszkę inna i wiecie, przez to się próbujemy trochę doedukować.
Mojego burgerka.
A, czyli do dwudziestej pierwszej trzydzieści.
Pressure
Siad.
You often find yourself down by shelter and snipers, and it's not like you've been handed a battle rifle or a
Siad. Siad. Raz, dwa, trzy, cztery. No cześć, mysia. Cześć, maluchy. Znowu zrobiłam tę samą zupę dyniową, którą pokazywałam wam ostatnio w co jem w ciągu dnia, tylko dzisiaj jeszcze do tego dodałam trochę chili, trochę mm, imbiru i cynamonu. Ostatni tydzień z młodą naprawdę dał mi w kość. Jakby... No cześć, kochanie. Przekochana jest. Jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi, że ją mamy. Jeśli nie obserwujecie mnie na Insta, to tylko powiem krótko, o co chodzi z Koko. Otóż w niedzielę czternastego listopada Michał zobaczył takie ogłoszenie, że jakieś psiaki zostały podczas interwencji znalezione u rolnika w szopie. Cztery szczeniaki, właśnie takie siedmio-ośmiomiesięczne, które no, nigdy z tej szopy nie były wypuszczane. Michu się spakował, wziął swojego brata, no i wiecie, pojechał do, do Szczytna, pod Szczytno gdzieś tam. No i właśnie wziął młodą. Na początku zgłosiliśmy się jako dom tymczasowy, bo nie byliśmy pewni po prostu, czy ona się dogada z nami i przede wszystkim, czy się dogada z Mango. No ale tak już po dwóch dniach się tak zakochaliśmy, że już napisaliśmy właśnie, że chcemy ją adoptować, że jesteśmy pewni, że, że do naszej rodziny pasuje. No i wiecie, teraz nagle na takim pełnym spontanie mamy psa, który nic nie umie. Ma pełno energii, bo ma siedem miesięcy i wiecie, nie umie dbać o czystość, załatwia się w domu. No i nigdy nie była w mieście, nigdy nie słyszała takich dźwięków, nie widziała żadnych ludzi poza tym rolnikiem i żadnych innych psów poza swoim rodzeństwem. Jest mocno niesocjalizowana i taka właśnie, wiecie, można powiedzieć trochę lękowa. Dlatego w sumie każdy spacer, każde wyjście to jest jakieś tam dla nas wyzwanie. W tym tygodniu jeszcze musieliśmy ogarnąć jej szczepienia, weterynarza, no bo to też nie było zrobione. Więc z jednej strony pracujemy, mamy swoje zobowiązania, jakieś tam poumawiane spotkania, terminy, whatever. A z drugiej strony mamy nagle psa, z którym robimy spacer co dwie godziny i na chacie staramy się ogarniać na przykład to, że ona się boi poduszki. Albo boi się, jak zmieniam pościel z białej na kwiaci- kwiaciastą, bo kwiaciastej jeszcze nie widziała. I wiecie, jest dużo takich małych rzeczy, które po prostu nas zatrzymują, odrywają od obowiązków i trzeba się zająć. Dodam też, że robimy oczywiście dalej wszystkie spacery z Mango, no bo ona też ma swoją rutynę, ma swoje życie, więc do tych jej spacerów dodaliśmy jeszcze te spacery z młodą. Do tego dochodzi jeszcze aspekt emocjonalny, no bo my się też bardzo przejęliśmy tą sytuacją, więc wiecie, no to tak po prostu jest nam przykro, że tak, że takie miała życie. I to wszystko razem zebrane do kupy Bardzo nas zmęczyło i po prostu dzisiaj już obydwoje mamy taki ból głowy. Gdybyśmy planowali to przyjęcie psa, to byśmy się po prostu na to lepiej przygotowali. A dlatego, że to był taki spontan, no to jesteśmy teraz w lekkiej dupie. No i po prostu musimy trochę zacisnąć zęby i jakoś to... Ale tak jak wspominałam, pomimo tych pierwszych trudności bardzo, bardzo się cieszymy, że ją mamy. I jest takim właśnie fajnym dodatkiem do naszej rodziny, bo jest po prostu bardzo energiczna, bardzo radosna. Taki można powiedzieć yin-yang z mango. Tak jak mango jest taka strasznie spokojna i stonowana, to ta jest właśnie taka śmieszna, dzika i radosna, więc one się pięknie uzupełniają. Też naprawdę fajnie się dogadują, w takim sensie, że po prostu są ze sobą bardzo, bardzo spokojne. Mango uczy młodą się wyciszać, uczy ją, jak się zachowywać. W tej całej sytuacji tak naprawdę najbardziej doceniam Mango, bo ona po prostu jest świetna. Jest taka pewna siebie, asertywna, dosyć taka neutralno obojętna do młodej, przez co daje jej dużo przestrzeni, nie próbuje jej bardzo dominować, ale jak trzeba, to ją troszkę ustawi i wyhamuje. Ładnie się zachowuje, wiecie, się słucha i po prostu pokazuje jej, jak żyjemy w tej rodzinie. I dzięki Mango życie z Koko jest po prostu dużo, dużo łatwiejsze, bo młoda się do niej przykleiła. Naśladuje, słucha, obserwuje i powtarza. No i jakby teraz widzę, że wiecie, ta cała praca, którą włożyliśmy w dobre wychowanie Mango, się po prostu zwraca. Oczywiście Mango nie jest jeszcze idealnie wychowana, jeszcze mam przed sobą dużo pracy, no bo też to jest młody pies, ale naprawdę, wiecie, widzę, widzę ten efekt w tym momencie i to jest po prostu takie zachęcające, bo bez Mango byłabym dosyć zniechęcona samą sytuacją z Koko i wiecie, tym bałaganem w domu, tym chaosem, ale to, że widzę efekt tej pracy tutaj, daje mi taką motywację, aby też włożyć więcej pracy w Koko, bo wiem, że to się naprawdę, naprawdę zwraca i potem jest piękna relacja z tym psem. No więc well, dużo pracy przed nami, ale mamy motywację i no cieszymy się z tej decyzji, nie?
Lepiej szybko leci. Szybko leci, leci chyba.
<laughs> Cześć, kochanie. Cześć, maluszeczka. Cześć. No, hej, malutko. Hej, baby. <laughs>
Ha, ha, ha!
Mam cię. Chwil w sensie.
Ale go zrobiłem, kurwa mać. Tam pod nogami masz, nie?
Dobra. Let's do it. Będzie kabak.
No właśnie, że nie było kabaku.
Mm.